O.
Dotarliśmy do naszego hotelu na dzisiejszą noc. Ile godzin jechaliśmy?
No wyjechaliśmy o czwartej pięćdziesiąt, jest siedemnasta trzynaście. No to masz dwanaście godzin dwadzieścia minut, no ale po drodze byliśmy w Pamukkale, półtorej godziny, z godzinę doładowywaliśmy klimę u mechanika, jakieś tam inne postoje, więc ja myślę, że samej jazdy to niecałe dziesięć godzin, dziewięć i pół myślę.
My. No i super. No to wysiadamy.
Mhm.
Jest jeszcze dopiero siedemnasta piętnaście, także jeszcze mamy trochę czasu, żeby się...
Tak. Idziemy się zameldować na plażę. <laughs>
Mamy na górze?
Wejście.
<laughs> O, kotek jest. <laughs> Wyszliśmy z naszego apartamentu i trzydzieści metrów i mamy piękne morze.
A zobacz, tata! Tata, a zobacz!
O, na drzewku? Widziałem rzeka.
No tutaj drzewo z morwami.
Jedzie szybko motocykl.
Dobra.
Zobacz, tata!
Widzę, no.
No, no, no.
Grzesiek, pilnuj.
Tam idziemy, tam jest plaża. Tam jest plaża, idziemy.
Dobra, idziemy w stronę plaży, bo tutaj to tylko takie wejście po schodkach. Naprawdę bardzo fajny znaleźliśmy ten nocleg. Bardzo fajny. E, chyba sto dziesięć złotych, sto dziewięć złotych płacimy za noc. Jesteśmy trzydzieści metrów od morza. E, pięk-, pięknie tu jest. E, na pewno widzieliśmy wcześniej, jak jechaliśmy z samochodu, że jest sporo restauracji. Zaraz pójdziemy poszukać, idziemy też na plażę. Jest dużo, dużo ludzi na plaży. Także fajnie.
Tu można zejść? Można zejść. Zobacz.
Tak, tutaj jest plaża. Tu w pierwszej linii jest tylko ścieżka rowerowa, samochody nie jeżdżą. A tu jest taki porcik, plaża.
Można wejść na plażę? Aha, a tu chyba jest.
O, tu są knajpki różne. O, idziemy w miasto poszukać czegoś do zjedzenia. Najlepiej jakiejś fajnej zupki. Zobaczymy, co nam się uda znaleźć. Idziemy sobie tutaj teraz miasteczkiem. Okazuje się, że to jest to miasteczko, w którym się zatrzymaliśmy na zupę w pierwszą stronę, więc idziemy do tej samej restauracji, gdzie jedliśmy wtedy zupkę, bo była bardzo smaczna. Jesteśmy już bardzo, bardzo blisko. Dobra, zamówiliśmy, zamówiliśmy sobie zupkę. Mercimek. Tutaj jest zupka pacza, czyli z barana.
Kiedyś tu my byliśmy, tata, prawda?
Ajranik. Tak, byliśmy już tutaj. I zupka była przepyszna i dlatego wróciliśmy, tak?
Ula?
Hmm, tutaj mamy lahmadżuny. Hmm. Tutaj mamy adanę. Hmm. Tutaj sałatka do lahmadżuna. Tu nasze zupki jeszcze.
Tak,
Tak, już ci dmucham. O, i tu jeszcze przyszły do nas kofty.
Zjadasz tylko co chcesz z tego.
Super. Mm. Wygląda ekstra.
Na co masz ochotę?